Cześć, z tej strony Leno z kanału Twój Informatyk. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak sklonować dane ze starego dysku twardego na nowy, na przykład podczas przesiadki na nowy komputer, tak aby zachować wszystkie swoje dane, system operacyjny, pliki, programy i ustawienia. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. W moim poradniku klonowanie dysku wykonam za pomocą programu EaseUS Disk Copy. Link do pobrania i zakupu programu znajdziecie w pierwszej linii opisu tego filmu. Aktualnie z okazji Black Friday EaseUS oferuje do siedemdziesięciu procent zniżki. Specjalny kod rabatowy zamieszczam w opisie filmu. EaseUS Disk Copy to narzędzie płatne, ale dostępna jest też darmowa wersja próbna. Program działa na wszystkich popularnych systemach Windows jedenaście, dziesięć, osiem oraz siedem. Na plus warto dodać, że EaseUS oferuje różne opcje licencji, miesięczną, roczną oraz dożywotnią, czego nie mają niektóre konkurencyjne aplikacje, takie jak na przykład Macrium. Wykonanie klonowania tym programem jest naprawdę proste. EaseUS Disk Copy przyda się Wam, gdy chcecie wymienić dysk na szybszy lub większy bez utraty danych, przenieść system Windows bez ponownej instalacji, sklonować stary dysk twardy na nowy komputer, albo po prostu stworzyć pełną kopię zapasową swojego dysku. Dziś użyję tego programu, aby sklonować mój stary dysk twardy na nowy, czyli skopiować całą zawartość dysku systemowego, ponieważ przesiadam się na nowy komputer. Taka operacja zachowuje wszystkie dane, system Windows, pliki, aplikacje i ustawienia. Po zakończeniu kopiowania i zamontowaniu nowego dysku w nowym komputerze, system uruchomi się dokładnie tak samo jak wcześniej na starym, z identyczną zawartością, ustawieniami i programami. Całą operację wykonuję na komputerze z systemem Windows dziesięć, na którym mam już zainstalowany program EaseUS Disk Copy. Pamiętajcie, że do klonowania potrzebne są dwa dyski podłączone jednocześnie, źródłowy, czyli ten, z którego kopiujemy dane, oraz docelowy, na który je przenosimy. U mnie dysk źródłowy to M dwa N V M E zamontowany na płycie głównej, a docelowy jest podłączony przez U S B za pomocą obudowy M dwa N V M E U S B. Dobrze, to przechodzimy do praktycznej części poradnika. Uruchamiam program EaseUS Disk Copy. Po przejściu do głównego okna programu widać, że domyślnie zaznaczony jest tryb dysku i właśnie z niego będziemy korzystać. EaseUS Disk Copy oferuje też możliwość klonowania pojedynczych partycji, czyli tryb partycji, ale dziś interesuje nas pełna kopia dysku, dlatego użyjemy właśnie trybu dysku. Na dole widzimy listę wszystkich dysków podłączonych do komputera. Na początku warto upewnić się, że na liście w programie widoczne są oba dyski, dysk źródłowy oraz dysk docelowy, na który będziemy przenosić dane. Powyżej znajduje się graficzne przedstawienie partycji na wybranym dysku. W pierwszym kroku wybieramy dysk źródłowy, czyli ten, który chcemy sklonować. W moim przypadku jest to dysk dwa Samsung. Tutaj widać jego partycję oraz całkowity rozmiar. Na liście znajduje się również dysk docelowy, oznaczony jako dysk trzy J Micron Tech U S B Device.
To właśnie na ten dysk sklonuję mój systemowy dysk Samsung. W pierwszym kroku zaznaczam dysk źródłowy, ten, który chcę sklonować. Dodatkowo mamy tu opcję kopiowanie sektor po sektorze. Możemy ją zaznaczyć, jeśli chcemy stworzyć idealną, bitową kopię całego dysku, również z pustymi sektorami. Taki proces trwa jednak dłużej i w większości przypadków nie ma potrzeby z niego korzystać. Ja tej opcji nie zaznaczam, żeby klonowanie przebiegło szybciej. Następnie klikam dalej i przechodzimy do wyboru dysku docelowego, tego, na który mają zostać przeniesione dane. U mnie jest to dysk trzy, oznaczony jako J Microntech U S B Device. W rzeczywistości jest to dysk S S D Samsung dziewięćset osiemdziesiąt M dwa N V M E o pojemności pięćset gigabajtów, podłączony przez obudowę M dwa N V M E U S B. Warto pamiętać, że dysk docelowy musi mieć wystarczającą ilość miejsca. Może być mniejszy niż źródłowy, ale tylko wtedy, gdy zajęta przestrzeń na starym dysku mieści się w jego pojemności. Po wybraniu klikam dalej. W kolejnym kroku pojawia się wizualizacja obu dysków i sposób, w jaki dane zostaną przeniesione. Tu możemy dostosować sposób kopiowania, szczególnie przydaje się to wtedy, gdy dyski mają różne rozmiary. Domyślnie włączona jest opcja dopasuj do dysku automatycznie, co oznacza, że program automatycznie dopasuje rozmiary partycji do nowego nośnika. W moim przypadku nowy dysk jest nieco mniejszy i dzięki tej opcji program EaseUS automatycznie dopasuje klonowane partycje. W przypadku klonowania na większy dysk, program EaseUS automatycznie powiększyłby klonowane partycje. Dzięki temu po klonowaniu nie zostanie żadna nieprzydzielona przestrzeń, a cały dysk będzie od razu gotowy do użycia. To bardzo wygodne rozwiązanie, którego nie oferują wszystkie programy do klonowania. W niektórych aplikacjach, jeśli nowy dysk ma mniejszą pojemność, operacja mogłaby się nie udać, bo program próbowałby skopiować dane jeden do jeden bez przeskalowania. Kolejna opcja to kopiuj jako źródło, która u mnie z uwagi, że klonuję na mniejszy dysk, jest niewidoczna. Korzystając z niej, rozmiary partycji zostają dokładnie takie same jak na starym dysku, a dodatkowe miejsce pozostaje nieprzydzielone. Można je później samemu rozdzielić, jeśli ktoś woli mieć większą kontrolę nad układem. Ostatnia opcja to edytuj strukturę dysku, gdzie możemy ręcznie zmieniać rozmiary i układ partycji według własnych potrzeb. Ja najczęściej korzystam z automatycznego dopasowania i w tym przypadku też zostawię właśnie tę opcję. Klikam kontynuuj i rozpoczyna się proces klonowania. Czas trwania zależy głównie od wydajności komputera, rodzaju dysków i interfejsu, przez który są podłączone oraz od ilości danych do skopiowania. Na górze okna programu widać pasek postępu, szacowany czas do końca oraz czas, który już upłynął. Teraz pozostaje tylko poczekać, aż pasek dojdzie do końca. Po zakończeniu mamy komunikat, klonowanie dysku zakończono pomyślnie i to znaczy, że wszystko poszło zgodnie z planem. Klikamy niebieski przycisk zakończ i możemy wyłączyć program. Teraz wystarczy wyłączyć komputer i zamienić stary dysk na nowo sklonowany, jeśli operacja dotyczyła wymiany na szybszy lub większy nośnik. A jeśli przenosiliście system do innego komputera, po prostu zamontujcie nowy dysk i uruchomcie komputer. Windows wystartuje normalnie, razem z waszymi danymi, programami i wszystkimi ustawieniami, dokładnie tak jak wcześniej. Link do pobrania i zakupu programu EaseUS Disk Copy oraz specjalny kod rabatowy z okazji Black Friday znajdziecie w opisie filmu.
I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci podobało, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, czy Tobie udało się sklonować dane ze starego dysku twardego na nowy z pomocą mojego poradnika. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, zostań naszym patronem i pomóż nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam również do oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.